Yy, siema, dobra. Dzisiaj P C D, tak. Dzisiaj będzie comiesięczne sprawdzanie, co się zmieniło w P C D. Odkąd ostatnio grałem, było strasznie dużo aktualizacji, tyle wam powiem. I no. I właśnie teraz widzę nowy loading screen, tak. Teraz zamiast czekać rok, aż się wszystko załaduje normalnie po wejściu w gr-, do gry, to teraz trzeba czekać na loading screenie godzinę. No. Teoretycznie można skipnąć, ale ja chyba poczekam, choć nie wiem. Choć, jak ju-, choć trochę już to trwa. Dobra, skipuję, nie mam całego dnia. To się już dosłownie... Ja zdążyłem przez ten cały, przez ten czas O B S-a odpalić, wszystko. Weź, weź. Nie, skip lo-, skip loading nie działa, no. Dobra. I guess widzimy, jak się załaduje. Eee, mniejsza. O! Ogarnęło się wreszcie, dobra, działa coś. I jest jakaś muzyka, którą będę musiał wyciszyć w nagr-, w montażu. Super, super. To jest, czemu, czemu mi klatkuje nagranie? Co? Znaczy to jest chyba tylko podgląd mi klat-, klatkuje, więc mniejsza. Było weźcie. Uuu, muszę zmienić grafikę. Co jest? Czemu cały czas mam lagi? Nie. Nowe P C D, ps-, pali mi kompa. To jest scam. O, no. Wreszcie. O tak, F P S-y. Dobra. Nie będę, nie będę sprawdzał nowych aut, bo to już nie chce mi się, ale... Możemy... O, ale fajne nowe gło-, ten, komple-, to kompletnie zmienili, czekajcie. Profile, o tak, mój profile. To teraz normalnie można się teleportować? Na serio? O kurna, ty. Zmienili wreszcie te gó-, ej, to actually jakieś fajne te. Jakieś fajne zmiany dali. Lotnisko wojskowe Darłowo? Co tu się działo? Ja chyba, no ja dosłownie chyba przez miesiąc nie grałem w tą grę, więc parę ap-, aktualizacji było. O tak, sklep oczywiście. Starter pack. Nie, no oni, ale, ale oni, nawet już oni zaczynają być strasznie ły-, ły-, ten, łasi na kasę. Masakra. Jeszcze jak w tej, jak w tym starter packu będzie ciężarówka, to, to ta gra się stanie taka pay to win. Co jest? Masakra. No nic, dobra, mniejsza. To co, może dzisiaj sobie porobimy autobusy, czemu nie? Pój-, pójdziemy do transitu, pójdziemy do transitu dzisiaj, na spokojnie. Bo w, bo na transicie będziemy mogli ten mapę ogarnąć. A czy no tak, zobaczyć, bo du-, było też dużo zmian mapy. W mapie, tak. Więc zobaczymy, weźmiemy mój piękny autobus. Dodali jakieś autobusy? Nie, cały czas są cz-, całe cztery. Na lepszy mnie nie stać, nie? Nie. Ile mam pieniędzy? Mam mało pieniędzy, dobra. To bierzemy mój piękny, przecudowny mój Mercedes. I dobra. Jaką trasę? No to chyba tutaj wezmę tą, przy której jestem. A next. Jedziemy przez D W czy gdzie? Czekajcie, pokażcie mi mapę na chwilę.
Tu się zmieni-, nie wiem, co się zmieniło tutaj, ale... Dobra, najpierw przejdziemy przez D W, a później pojedziemy inną trasą. Mogę zwiększyć grafikę bez palenia mojego kompa, bo trochę szczypie, szczypie w oczy, jest taka słaba teraz. O, dobra, jedzie, zbagował mi się. Nie wiem czemu. Czasami trzeba najpierw wycofać i dopiero później pojechać do przodu, bo inaczej ten yy, nie działa. W ogóle nie chcę jechać do przodu. Dobra, czekam aż gościu przejedzie. O, a coś czytałem chyba w patch notach jeszcze, tak, bo czytałem trochę patch notów, przyznam się. Ale teraz podobno ma się auto, a, auta mają się brudzić, brudzić tak powoli. Nie tak jak przedtem, że od razu miałeś kompletnie pobrudzone auto śniegiem, tylko musiałeś ten, yy, no. Yy, musisz normalnie jeździć i ci auto będzie ci się powoli brudzić śniegiem. Zobaczymy, czy to zrobili też do autobusu. Bo widzę też dodali jakiś ten, że mi się śnieg sypie spod autobusu też, widzę. A już chyba mi się coś ubrudził ten y, autobus, ale, ale że mój autobus jest biały, to tego nie widać. No jest chyba coś pobrudzony, mniejsza. Witam, o, co tam chcesz? Jednorazowy, ulgowy. Masz. Ktoś jeszcze? Nie, dobra. To jedziemy. O, jedzie konkurencja. Uuu. Och. Zobaczymy, czy będzie tak jak poprzedniej zimy, że dodadzą takie małe fragmenty dróg, yy, które, na których kompletnie nie ma przyczepności, bo w poprzednim tym roku było tak, że nagle po prostu było, były kawałki za, takiej zalodzonej drogi, gdzie kompletnie bu-, nie było przyczepności. Zobaczymy. O, co ty znowu chcesz, chamie? Normalny, masz normalny, kurde. Jak oni... Ja nie wiem, jak oni mogą prosić mnie o, o bilety, ja nie wiem. Nieprzygotowani, nieprzygotowani. O, ty, zmieni... Ten... Yy, zmienili wygląd dealer, dealera. A, nieźle. O, ej, co to za duży prezent? A żeby... Nie, to nie... Aha, to jest, to, to jest budynek, to nie jest prezent. To, to dosłownie z daleka dla mnie wyglądało jak taki duży prezent. Mniejsza. O, B M K zaśnieżona. Mam, mam flashbacki z eventu. Chyba dosłownie ostatni... Rozwaliłem się znowu ten znak. Ostatni film dosłownie chyba był z eventu halloweenowego. Mniejsza. Zostawcie mnie, chory byłem. Za chwilę chyba ten, przerwę na chwilę to zarabianie i, i przejadę się na chwilę moim jakimś autem. Bo jestem ciekawy, czy to na serio jest tak, że auta się brudzą powoli. Śniegiem, czy jak. Nie jestem pewien, czy, czy to, czy to na serio było, czy nie wiem, czy mi się wydaje tylko. Ale nie, chyba jest teraz moja, mój autobus jest ewidentnie bardziej pobrudzony śniegiem niż przedtem. Ale teraz trochę to widać, mimo tego, że jest biały. Co chcesz? Ulgowy. Masz.
No jest bardziej pobrudzony, przedtem był mniej pobrudzony. O gościu, o kur... o ja pitole. Ale gościu flipy zrobił tym kaszlakiem? Gdzie on jedzie? Nie! Nie, jak on mi wsiądzie i zacznie mi ten. On wsiadł czy nie? Aha, dobra, po prostu wsiadł mi do autobusu i będzie teraz pracował. A, no w sumie. A w sumie mi nie przeszkadza. A jak... Chyba, że mi zacznie puszczać muzykę. Jak mi zacznie puszczać muzykę, to kliknę taktyczne Alt F cztery. Ech, a w sumie gościu to tak po prostu się przyjechał, przyjechał do mnie kaszlakiem, teraz będzie sobie zarabiał w moim autobusie. Ja nie wiem. Pełna moc. Zapomniałem, że ten, że ten autobus ma V max osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. O, dosłownie klikam gaz, on, on w pięć sekund dojeżdża do tej prędkości i tyle jedzie. Ja nie wiem. Dobra, wchodźcie, wchodźcie. Co mi się ta gra znowu zawiesiła? Za jaki czas mi się ta gra zwiesza z jakiegoś powodu zawsze. To tak mam od zawsze z, z tym P C D. To P C D nigdy mi nie chodziło płynnie. Zawsze tylko jest niestabilne psychicznie. Dobra. Ja czekam, aż wreszcie będzie moje ten. Yy, no. Yy, wywalenie, co, co filmowe wywalenie z gry. No ticket. Aha, ten gościu tam cały czas zarabia. Co on, co ktoś chce, nie. Gość tam kurna się przyczepił do mojego autobusu i teraz zarabia na mnie pieniądze. A, yy. Janusze biznesu, Janusze biznesu w P C D. Co, ile tych, ile tych, ile ludzi tam nie ma biletów? Ciągle mi tylko wyskakują te miejsca. Gościu, co ty mi się we mnie wjeżdżasz? Co on odwala? Typowy dzień w P C D. Ok, ok, dobra. Bez komentarza. Bez komentarza. Ludzie taktycz, taktycznie mi wjechał na czołówę. O, pociąg. A tak, był, je-, był chyba kiedyś update takim, że dodali jakieś nowe pociągi czy coś. Było coś, było coś. I koniec trasy. Znowu się zblag-, zbagowała gra. Czemu się ta gra ciągle zawiesza? Co jest? Nie, jak ta gra mi się, jak mi teraz wywaliło pod koniec trasy, to się zezłoszczę. Na serio.
No nie, nie gadajcie, że wywaliło mnie z gry nawet. Nie mówcie pod ko... ale że pod koniec tego? Że już na ostatnim przystanku mnie wywaliło? Nie. Te P C D mnie nienawidzi. Z jakiegoś powodu P C D w ogóle mnie nie nienawidzi. Nie. Ja sobie, żartu, ja sobie żartowałem tym wywaleniem z gry. No nie. Nie. No kuf... Ach, dobra, walę, walę reloga. Dobra, jestem znowu w grze. Tym, raz, tym razem nawet poczekałem, aż się załaduję, więc nie powinno być problemów. O, dało mi... Dobra, nie, dobra, nie, dobra. Już nie jestem w grze. Dało mi pieniądze na szczęście, dobra. Uff, mam teraz trzydzieści pięć tysięcy, fajno, fajno. <coughs> Dobra, to wiecie co, chyba mam dość autobusów na dziś. Poróbmy sobie paczki, tradycyjnie. Możemy wziąć w sumie... A w sumie dobra, co się będę zastanawiał. Weźmiemy, weźmy sobie Poloneza. Och, dawno nim jechałem. Nie biały, ja chcę zobaczyć efekt śniegu. Czemu mi dajecie, dajecie białego? Ja nie chcę białego. Tego nie rozumiecie. On się tak będzie w kółko białe spełnić? Nie, jest teraz szare, dobra. I szare może być. Na szarym będzie lepiej śnieg widać. Dobra, więc jedziemy, jakoś tak się tam jechało. Światła, jak się uruchamiają światła? Ale chyba ulepszyli jakoś w miarę ten, grafikę. No ulepszyli grafikę, bo to lepiej to wszystko wygląda. Tylko śnieg mnie trochę wkurza. Da się wyłączyć opady śniegu? Nie? Dobra. No nic, będzie taki wkurzający efekt śniegu, no nic, jakoś przeżyję. O tak, jest efekt śniegu taki, że się ten ciąg... Znaczy no, że się auta brudzą powoli. No przedtem, bo już mi się zaczynała brudzić y, Polonez. Polonez, dobra, czyli jak to dali. Ej, co tu jest? Oho. Coś tutaj, jakaś przebudowa, czy co? Czemu tutaj przedtem, przedtem tu było jak budynek, budynek, a teraz jest dziura. Nawet nie ma dziury, jest po prostu styrta. Tu ostro, on, ostro coś robią, ostro coś robią, ja nie wiem. Co oni tu zmieniali? Deliver to, Karwice trzy. Karwice, Karwice są tutaj, dobra. Czyli musimy jechać normalnie tam w dół i w pewnym momencie skręcić. Dobra, mniej więcej wiem gdzie jechać. Coś chyba naprawili w też systemie jazdy tem, w Polonezie, bo jakoś coś mi się mniej zawiesza na tych, na krawężnikach. Jakoś ogólnie się lepiej nim jeździ. A może sobie ten podgłośnie w sumie dźwięki, bo jakoś słabo słyszę te, ten silnik. Na dwa, o.
Nie gadaj. Zalodzone. Nie, kto zrobił lód na rondzie? No nie, teraz nie pojadę. O, o, dobra, jadę, jadę, jadę. O ku, ale drifty, ale Tokio drifty, dobra. Zero przyczepności, zero przyczepności. Czy jednak dodali te super śliskie powierzchnie? Tylko, to czemu w autobusie mi to, w, w autobusie w ogóle nie czułem efektu tego? Autobus jest jakiś odporny na ślizganie się. Ojcz. Muszę bardziej uważać, muszę bardziej uważać. Tu za chwilę wjadę w jakiegoś gościa i tyle będzie. Oj. O, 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 nawet udało mi się w pasie pozostać, widzicie? Ale jakie mam skilla. Jeszcze trochę i może będę jeździł jak normalny uczestnik ruchu drogowego, a nie jak psychopata. Dobra, i gdzie ja to mam? Jesteśmy... Nie wiem gdzie. A musimy dojechać gdzieś tam. I wszystko wiadomo. Aha, strzelili mi fotkę. Mniejsza. Cztery, cztery stówy. Eee, mniejsza. To mało, mało. Ale ja dostaję ciągle te achievementy. Czekajcie, gdzie tu można achievementy zobaczyć? A tu są achievementy. A. O, no mam parę achievementów. Szkoda, że nie pokazuję tych, których jeszcze nie mam. Bym mógł się pobawić w kolekcjonowanie achievementów, a tak to jak nie wiadomo co zrobić, to bez sensu. Dobra, gdzieś tutaj muszę dostarczyć. Tutaj wjadę. Nie kojarzę tego miejsca, coś tutaj musi dodać. A no, nie kojarzę w ogóle tego miejsca. Przez ten śnieg i przez to, że jest ciemno, w ogóle nie widzę ten, okolicy. Tysiąc dolków tylko za dostawę. Ale ubogo, co jest? Ubogie, czekajcie, to może jednak wezmę vana. No może w, bo wezmę vana, bo to będę miał wtedy bonus i zobaczymy, może wtedy będę więcej zarabiał. Bo ten van ma napęd cztery na cztery, więc to, więc to powinno mi jeszcze ten y, pomóc z radzeniu, radzeniem sobie z właśnie tymi ślizg, śliskimi fragmentami dróg. Tak, no, dokładnie. Spełnił mi się biały, mniejsza. To to takie, co jest taki usyfio-, usyfiony ten van? Dobra, mniejsza tam, wywalone. Ważne, że jeździ. Ale dzwony nawalają. Jedziemy. A ja mam mało paliwa w tym wanie. Muszę, chyba muszę podjechać na stację. Akurat tu, tu jest ten. No. Stacja po drodze. Dobra, podjeżdżamy. Dawno nie tankowałem. Ujdź. Ręczny i jak to się tankuje? To jest. O, dobra. Coś mi się tak gra baguje ciągle, co jest? dwieście siedemdziesiąt siedem dolków. E, to nie tak, to nie tak źle.
To nie tak źle. To jeszcze teraz idziemy w prawo, już mam, usy-, już mam trochę usyfiony van. Yy, gdzie ja to mam iść? Bobrowiczki dwadzieścia, czyli gdzieś blisko. Nie, Bobrowiczki to jest dość daleko. No nic, dobra, to jedziemy. Co jest? Co tutaj za... Co, co za gościu pojechał, kurna, ten? Nie, nieźle sobie skrócił. No. Jeszcze jest zawsze ten suspens, bo oni mi się tak bagują, że oni ten, są w miejscu przez chwilę i teraz jest takie ten, czy walnę, czy we mnie walnęli, czy nie. Dobra, oj, ślisko. E, tym napędem cztery na cztery to nawet to nie jest źle. Ojć, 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 ojć. Dobrze, że nie walnąłem w tą ciężarówkę, byłoby śmiesznie. O, teraz muszę przyhamować. Tutaj jest... Y, nie, tu jeszcze nie. Nie, to jeszcze nie tu? A myślałem, że tu będzie już ten, fotoradar jeszcze. A tu coś zmienili, bo tu rzeczywiście dodali jakieś drogi, wszystko. To wszystko jest nowe, to nie pamiętam, żeby coś takiego tutaj było, było przedtem. Oj, tu jest fotoradar. Dobra. No to kojarzę, tutaj coś też do-, podawali. Teraz wygląda te, przez to, że też nie widziałem tej mapy, jak był śnieg, to nie wiem do końca, co tu się od-, co tu się dzieje. O, ale tutaj widzę, dodali dużo tych takich drzew, y, bez liści. I nie pamiętam, jak było w ostatniej zimie, ale chyba to jakoś gorzej rozwiązali. Teraz chyba to bardziej się ten... Y, bardziej się ten, się przyłożyli do zrobienia tej zimy. Dobra, gdzie te Bobrowiczki? Jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to już powinniśmy dojeżdżać. Dobra, i to jakie tu jest miasto? Bobrowiczki, dobra. Następne, ale ty, a dużo tych achievementów dodali, co chwilę je dostaję. Dobra, i o. I sobie podjadę tutaj. No teraz się lepiej podjeżdża na te, te krawężniki, już się tak auto nie baguje. O, tysiąc, no teraz lepiej, teraz lepiej, ten bonus daje coś. Ten bonus daje coś. Co jeszcze bym chciał porobić? Może jeszcze zrobię jedną dostawę ciężarówką, czemu nie? Jeszcze tak, jeszcze tak, żeby zobaczyć. No jak już mówiłem, ten, ten film to jest takie spra- sprawdzenie, co się zmieniło. Bo kiedy ja ostatnio? Ostatni film z P C D był kiedy? Czekajcie chwilę. No, miesiąc temu, no. Ale to tak pokazuje YouTube, że miesiąc temu wrzuciłem, no. Ej, dajcie mi...
Jak mnie wywaliło, to kończę grę. To wy, wychodzę z gry. O, dobra. Dobra, jest. Jednak. Masakra. Ta, ta gra, tak, nie wiem czemu te P C D tak nie działa. Dobra, ciężarówki też się brudzą? Bo nie, nie widziałem jeszcze chyba brudnej ciężarówki. Nie wiem. Dobra, to jaką by dostawę wziąć? Dobra, weźmiemy tu tą najbliższą. Jed-, jedną dostawę małą zrobimy. Czemu nie? Czemu nie? Zobaczymy, ile się z tego zarabia, bo już nie pamiętam. Dobra, tu jest tablica z pracami. Działaj! No, nareszcie! Masakra. Bierzemy najkrótszą, bo mnie już ta gra wkurza tym, że nic mi, mi to tak wszystko działa beznadziejnie. No wchodź do tego auta, no do tej ciężarówki, no. Czy ta gra może nie? O, ciężarówki też się brudzą, dobra. O, B. O. Dobra, pojedziemy oczywiście skrótem. Oczywiście. No, bardzo legitnie, bardzo legitnie. Nie wiem, o co wam chodzi. To jest troszeczkę taka mało uczęszczana droga. Wiecie, wy, wy byście tak nie umieli pojechać. Wy byście tak nie umieli pojechać, no. Czekaj, w ciężarówkach też, też jest paliwo? Zapomniałem o tym. Tak, zapomniałem. A, deliver to Smadzewo. Czekaj, Smadzewo to jest gdzie? Nie to. Smadzewo to jest tam w lewo. Dobra. Nie wiem, gdzie mamy tą, ten dosta-, tą dostawę tam dostarczyć. Smadzewo to jest strasznie małe, tam nie ma gdzie. Co oni tam zrobili? Właści-, właściciel tego pola musi być bardzo zadowolony. Jak zobaczy, kurna, że jego pole jest ku-, przez jego pole jeździ ciężarówka. Dobra, gdzie, gdzie to jest? Dobra, przejeżdżamy przez drogę. I tam gdzieś. Co tu się dzieje? A, tutaj po prostu. Aha. Do ko-, a, dostarczamy do kościoła czy do świetlicy? Mniejsza. Ile pieniędzy? Halo? Gra? Dwa tysiące, dobra.
I dobra, i chyba już dzisiaj skończyłem, bo mnie wkurza, jak mi ta gra tak działa tak beznadziejnie z jakiegoś powodu. Nie wiem, to dlatego, że podłączyłem kierownicę jest i coś się dzieje? Nie wiem, mniejsza. Wystarczy, wystarczy na dzisiaj już tak. I tak już mam, to nagranie trwa dłużej niż zwyczajny film z tej gry, który nagrywam. Mniejsza. Więc co, to chyba na tyle. Już to już chyba jest koniec, możemy już iść, więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema.